Co tam miałem do powiedzenia? Słuchajcie, nie uwierzycie, przed nami znowu weekend, a to oznacza, że czas na powiatowy przewodnik weekendowy. Zarezerwujcie sobie ten czas, ponieważ będzie gorąco i czeka nas wiele atrakcji. Zaczynamy z przytupem w Goleniowie, gdzie rusza dwudziesta piąta edycja goleniowskich spotkań teatralnych BRAMAT. Od dwudziestego czwartego sierpnia przez dziewięć dni Goleniów zmieni się w stolicę teatru. Ponad czterdzieści wydarzeń, w tym spektakularne widowiska plenerowe. A jeśli myślicie, że antyczna tragedia to nuda, to koniecznie zobaczcie Diasporę na goleniowskich plantach. Start w sobotę o godzinie dwudziestej. Gwarantuję, że szczęka wam opadnie. Ale to nie wszystko. W sobotę, dwudziestego czwartego sierpnia od godziny jedenastej trzydzieści zapraszam was do Wierzchosławia na gminne Święto Plonów. Startujemy trzecią Spartakiadą Sołectw, a o piętnastej uroczysta msza święta dziękczynna w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława. Potem czeka was część obrzędowa i artystyczna, a wieczorem od godziny dwudziestej bawimy się z Pomore, Tanc Orkiestra i na potańcówce. A na deser słowiańskie widowisko Pożegnanie Słońca. Będzie się działo. Kto woli wiejskie klimaty, tego zapraszam do Przemocza na dożynki wiejskie. Startujemy o godzinie szesnastej mszą świętą, a od siedemnastej ruszamy na boisko, gdzie czeka mnóstwo atrakcji. Przejażdżki konne, dmuchane zamki, pokazy strażackie i rolnicze, a nawet jazda sprzętem wojskowym. Wieczorem od dwudziestej tańce, hulanki i swawole, aż do białego rana. A jeśli macie ochotę na coś bardziej rodzinnego, to wpadajcie do Załomia, gdzie na placu zabaw przy ulicy Parkowej odbędzie się międzypokoleniowa integracja polsko-ukraińska. Startujemy w sobotę o godzinie szesnastej, polsko-ukraińskie karaoke, przeciąganie liny, skakanie w workach i wiele więcej. Wstęp wolny, bo najlepsze rzeczy w życiu są za darmo, prawda? W Stepnicy będzie folkowo. Sobota, godzina siedemnasta w amfiteatrze, koncert z okazji czterdziestolecia działalności zespołu ludowego Stepniczanie. A zaraz po koncercie pierwszy turniej kół gospodyń wiejskich gminy Stepnica. Zobaczymy, która drużyna zgarnie puchar i nagrody. Mieszkańcy Olchowa, szykujcie się na festyn rodzinny. Startujemy w sobotę o godzinie trzynastej, będą zamki dmuchane, maskotki, bańki mydlane, a na finał o dziewiętnastej ognisko integracyjne. To doskonała okazja, żeby lepiej poznać swoich sąsiadów. Orzechowo was też nie pomijamy. W waszej świetlicy wiejskiej zaczynamy w sobotę o godzinie czternastej. Czekają atrakcje dla całej rodziny. Dmuchana zjeżdżalnia, konkursy z, z nagrodami, pyszne jedzenie, a o osiemnastej występ zespołu Adamiak Band. Nie ma mowy, żebyście się nudzili. Także kochani, zbierajcie rodziny, znajomych i przyjaciół. Ten weekend w powiecie goleniowskim zapowiada się naprawdę gorąco. A ja oczywiście życzę wam dobrej zabawy i do zobaczenia za tydzień.